Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zmienić głośność dzwonka i powiadomień za pomocą przycisków na iPhone'ie. Domyślnie, gdy naciskasz przyciski głośności, zmieniają one głośność mediów, ale to inny poziom głośności niż głośność dzwonka i powiadomień. Media U to muzyka, filmy i inne, a głośność dzwonka i powiadomień jest przeznaczona dla Twojego alarmu, dzwonka przychodzących połączeń i powiadomień oraz innych dźwięków. A jeśli chcesz mieć możliwość zmiany tej głośności za pomocą tych przycisków, przejdź do ustawień. Następnie w ustawieniach przejdź do dźwięków i dotyku. Teraz możesz włączyć zmianę głośności za pomocą przycisków. A od teraz, gdy nie będziesz odtwarzać żadnych mediów, takich jak muzyka czy filmy, będziesz mógł zmieniać głośność swojego dzwonka za pomocą tych przycisków, a jeśli zaczniesz odtwarzać muzykę lub coś innego, to te przyciski zaczną zmieniać głośność mediów. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.